Łukasz Osa.
O kurwa.
Pa!
Łukasz.
Ja go nie widział, mi za rogu skoczył.
Co?
O kurwa.
Co to kurwa było mi powiedz?
O kurwa. O kurwa. Strzał w głowę, Martini Henry wybuchowy. <laughs> Kurwa.
Ty, a ty wiesz o tym? A tyś oglądał teraz, Daniel, to co z zadumku mu wdupił z tego New Army?
A.
Moim zdaniem to łeb powinien być.
Widział.
Jaca. To się nie udało.